Dzień dobry wszystkim, pozdrowienia, witam w kolejnym filmie na tym kanale. No i dzisiaj, jak widzicie, spotkałem pięknego koronawirusa i chciał mnie zainfekować, ale wyskoczyłem na niego z jakimś...
Witam.
nie, wyskoczyłem na niego z jakimś płynem dezynfekującym. No i wymyśliliśmy układ, że będziemy się ścigać, przejdziemy trzy parkury i ten, kto wygra, w sensie jeśli ja wygram, to ja go pokonam, a jak mnie, on mnie, to jakby on mnie zarazi, więc jeśli chcecie wiedzieć, jak to się skończy, to zapraszam do oglądania. Yy, nie wiem, witamy na pierwszym parkurze, tutaj właśnie on będzie tutaj mnie gonić i ten...
Jolo, siema!
Tak, dzień dobry. Ten, kto pierwszy przejdzie parkour, ten jakby wygrywa. Gramy do trzech parkurów, więc właśnie tutaj on jakiś jest dziwnie szybki. Nie wiem, może to jakieś tam... Dobra, nic nie mówiłem.
Ja oczywiście daję mu fory, żebyście, żebyście byli radośni.
Tak, tak, jasne, tak, ponieważ to jest bardzo grzeczny wirus.
No oczywiście.
On, on chce was zwieść, żebyście w ogóle go polubili i on wtedy was zarazi, więc nie wierzcie, nie wierzcie, naprawdę.
Nieprawda.
Pamiętajcie, miejcie przy sobie dezynfekatory, maski.
Ej, ale mam pytanie, czemu ja tutaj gram złego?
Ja nie wiem.
Halo?
Znaczy ja nie wiem, a co...
<laughs>
A przepraszam bardzo, a czy wirusy to zwierzątka domowe?
Tak.
A, no tak, bo przecież mam całą hodowlę. Znaczy co? Dobra, nieważne. Jak ci idzie?
Um, jestem na... Padłam. Y, byłam na drugiej drabinie, lecz niestety coś mi nie pykło.
Aha.
Oczywiście w złą stronę idę, no bo to tak tradycyjnie. Pewnie jesteś dalej, ponieważ jestem upośledzonym wirusem.
O Boże, zginąłem! O nie.
Pamiętaj, że nas jest o wiele, wiele więcej i jakby ja jestem jednym z upośledzonych y, młodych wirusów, więc ja na pewno przejdę to gorzej. Wybrałeś specjalnie takiego y, debilnego wirusa, żeby po prostu z nim wygrać.
Jakiego wirusa?
Bo
Przecież to jest jeden, to jest jeden prosty, z prostszych parkurów. Zawsze mogę wziąć niemożliwy, jeśli ten jest dla ciebie za, nie wiem...
dude, jak... A ja mówię, że ja jestem upośledzona i tego nie przejdę.
Co?
Kurde!
Aha. Nie wiem. Yy... Pozdrów Sarca i jakiś tam inny.
Jakby, wiesz co, mam wrażenie, że moje filmy są inaczej kręcone niż twoje. Twoje są family friendly.
Może. To czekaj, to przecież ty jesteś wirusem, który nagrywa, ale to ciekawe.
Moje nie. No.
No.
Nie umiem iść w swoją rolę.
Ja też nie.
O nie, o nie, o nie! O dobra, jest. Jej, przeszłam.
No to co? Jak ci idzie, panie wirusie?
Jestem na takich patyczkach do góry i tyle, jestem na serduszkach.
Aha.
Pewnie to... Pewnie, pewnie już przeszłeś i po prostu mi nie mówisz.
Nie wiem, ja po prostu jestem przy jakichś szkłach, czy cokolwiek to jest, jakieś kwiatki.
Szkła? O nie, pewnie jesteś dalej, bo nie wiem, gdzie to jest.
No tak, wow. O, meta, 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 meta.
Jej.
Tak.
Ej, to weź staj, stój przy mecie i poczekaj, aż, na, aż tam podejdę.
Dobra, mega, przeszedłem to, a więc jeden punkt dla mnie, już są trochę większe szanse, że on nie mnie zarazi.
Nie wiem, zarażę cię i wtedy pójdziesz. Ej, ale ja daję ci...
Tym razem to nasz wirusek wybierał i naprawdę on już zginął na początek, dlatego być może będę mieć łatwiej i być może przeżyję i ten film, i całe swoje życie, no bo w ogóle nie wiadomo, może jednak ten wirus się okra...
Zaczynamy. O nie. Nie, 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 ale uzgodnijmy, musimy uzgodnić jedno. Ja mu daję fory, pamiętajcie o tym.
Nie, nie, nie dajcie się zwieść tym biednym oczkom tego smutnego wirusa, ponieważ on chce tylko was zarazić, ja to wiem. Wirusy są zdradliwe. Ten, kto oglądał gadającego Toma, to to wie.
Ja znam tylko Thomas Edgeworth, bardzo polecam serial.
A Tom i Jerry?
E, polecam, polecam, e, pozdrawiam Bułakę, która ogląda Rompę. Polecam.
Ale mega. Błaka to fame.
Pozdrawiam cię. Kurde. Pozdrawiam cię. Nie wiem, w którą stronę teraz mam iść, bo jakby...
Ja też.
Aha, tu jest sens, dobra.
Przed siebie. Znaczy, nie wiem. Wiesz, wiecie co, kochani, może to przeżyję.
W stronę wyjścia. <laughs>
Może to przeżyję oby.
E, znaczy, że już mnie popsikałeś, także nie jestem szkodliwy, ale szkodliwy.
Znaczy, to, a co miałem zrobić, bo byś mnie zabił tam na miejscu.
Jakiej odmianie mam do siebie mówić, bo nie, nie wiem.
To, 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 czy te wirusy chyba płci nie mają, chyba że ja o czymś nie wiem, bo ja biologiem nie jestem.
Jestem, jestem, ja, ja jestem, w sensie, co? E, czekaj, stop. Ja y, jestem ładna, jestem ładny, jak mam odmieniać? Nie umiem w odmiany.
Tak, jesteś bardzo ładnym patoge- patogenem, czy czymś tam.
Y, dobrze, widać, że biolo- na biologii się spało.
Tak. <clears throat> Właśnie, właśnie, dlaczego przejąłeś konto mojej koleżanki, że tak spytam z ciekawości?
Pff, nie wcale, że nie.
No jak wcale, o meta. Boże, jak ja tu zginę, to się zapłaczę.
Ale mówisz o tym koncie, na którym gram, bo to też jest zhakowane przeze mnie.
Tak, na którym ty grasz, bo je przejąłeś. Ona pewnie teraz o niczym nie wie i będzie płakać przez ciebie. Jak ty możesz taki zły z ciebie?
Ale nie będzie, ale ta, ta, a, a, ale ona nie będzie płakać, bo ona nie jest aktywna dosłownie od trzech lat.
Aha. Dobra, przeszedłem, mega, mam y, drugi punkt.
Się zaloguję. Wiesz, ja jestem dopiero na serduszkach.
A. Dobrze, to my już jesteśmy na ostatnim parkurze i to jest chyba już nasze ostateczne starcie, więc tutaj nie wiadomo, co będzie dalej. Y, na...
Ale wiesz o tym, że ja przegrałam.
Tak, wiem, ale no nie wiadomo, może jesteś jakie...
Moi covidowi rodzice powiedzieli, że mój brat y, covidowy nie może zasnąć, także y, muszę zrobić coś noc.
Mo jesteś... Wy śpicie? Przecież wy bez przerwy tylko chodzicie i zarażacie ludzi.
Więc nie będzie.
A zresztą ja nie wiem.
Że mamy jakby, y, nie, bo mamy, nas jest dużo, nas jest dużo warstw i jakby jedni, jedni mają wartę nocną, drugą mają wartę dzienną. O nie, właśnie ujawniam dane covidów, nie może tak być.
O, dziękuję, będę bohaterem jakimś tam, nie wiem, ludowym, czy polskim, czy jakimś tam innym i powiem, że trzeba uważać, ponieważ niektóre mają wartę w noc. Dziękuję ci bardzo, wirusie. To jest taki film dokumentalny dla dzieci.
Tak. O, czerwony klucz.
Tak. O, czy... już? Już ty masz czerwony klucz? No Boże, spadam.
Ja też. <laughs>
O Jezu, jak... Normalnie jaki ty szybki jesteś, ty wirusie, normalnie, Jezu.
Dobra, staram się family friendly tak bardziej, bo jakby ja na swoich kanałach bardziej tak nie family friendly.
Hm. Widać, tutaj mamy bad wirusa.
Bad virus.
Bad wirus.
I'm very bad boy. Nie, bad girl boy.
<laughs> Zgadzam się z tym. Po prostu, o Boże, nie, jakiś labirynt.
Ej, czekaj, czyli uważasz, że nie mam płci? W sensie jakby realnie nie.
Ale skąd ja mam to wiedzieć? Skąd ja mam to wiedzieć?
Czekaj, ale ty, my się nadal bawimy w te takie tamte, tamte?
Ale co?
No w tamte.
Co?
No w tamte.
Aha. Boże, no gdzie ja jestem? Co to za labirynt? Ja nie, lub...
W jakiś taki, nie wiem, nie, nie znam się totalnie na labiryntach, nie umiem w labirynt.
nie lubię labirynt. Nie... Ja też nie. O, mega, wyszedłem stąd.
O, niebieski klucz.
Wyszedłem stąd, mega.
Fajnie. W ogóle jakby jestem, ja dosłownie widzę twój nick, ale jakby nie wiem, gdzie jesteś, w sensie, że nie widzę siebie i jakby, ej, weź powiedz coś mojemu komputerowi, mam lagi.
Yy, komputerze masz lagi.
Mądre to było, prawda?
Nie.
Aha, jak ty możesz? Po prostu podważasz mój majestat.
Mogę. Tak.
Aha.
O, wyszłam. Dopiero teraz wyszłam, że jakby lagi.
Jezu, jeszcze ta, jeszcze ta smoła.
Powiesz coś, żeby lagi nie były lagami, bo jakby mam dość lagów i lagi mnie zżerają.
To jest, to je, to jest wirusuj.
Dobra.
Dobra, bardzo dobrze.
Nie, nie da się.
Ojej. Prawie spadłem, to byłoby takie...
Chciałam to sprawdzić, ale niestety. Ja jestem dopiero na tej smole twojej wspomnianej.
O nie.
Aha, to trzeba tak zrobić.
Znaczy to dobrze, bo przynajmniej nie wygrasz ze mną. Jestem silniejszy niż patogeny, widzicie?
No nie wygram. Nie wy...
Jestem, jestem patronem wszelkich dzieci, które zachorowały na covid, więc patrzcie tutaj.
Słuchaj. Słuchaj, o nie, czy ja serio tu wpadłam? Nie, błagam.
Jezu. Boże, a ja mam klucz. No to super, nie wiem po co mi on.
Dobra, ja, ja tu do, ja, dobra, ja tu stoję i czekam, aż przejdziesz, bo ja nie wyrobię z lagami. Nie.
Aha, dobra, to tam mam iść.
Idę, po, idę sobie poczytać e, książkę.
Boże, całe szczęście, że się...
O, manga, właśnie, polecam Rompę, idziemy czytać drugą część, ponieważ mam wolną, albo Hanako, nie, Rompa, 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 widzi, słyszę, ale macie, ale widzicie, to jest film dokumentalny, widzicie, kobiety czytają mangi.
Dziwne te wirusy, prawda? Dziwne, dziwne te wirusy. No widzę właśnie, po prostu tutaj pewnie czytasz jakieś książki o COVID-kun. Czy tam jakiś COVID Senpai, nie wiem.
Dobrze, więc Celeste, Maizona, e, e, Maizono Sayaka, Doshi Owana, e, zostało nas siedmiu.
COVID, COVID-chan! O tak, dokładnie tak. Jezu, jakie to długie. Jakie to jest długie.
E, ej, mogę wam zaspoilerować Rompę, czy nie?
Nie mam pojęcia, ja tego nie oglądam, ani nie czytam, ani nic.
Dobra, to mogę. E, tak jak zakładałam, Mo- Monokuma wy, wy, <laughs> nie, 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 nie zrobimy wam tego. Nie, nie, nie będę wam spoilerować. Za to przeczytam wam Hanako pierwszą część, bo tak.
Dobrze. Ale wirusie, przecież my mieliśmy się ścigać, znaczy i tak już, dobra.
Ale jakby stoję w takim miejscu, że jakby nie mogę stąd wyjść.
Meta, wygrałem, ale mega. I co, wirusie, wygrałem z tobą.
Okej? Nie, nigdy ze mną nie wygrasz. Wirus jest wszędzie, nigdy ze mną nie wygrasz.
Nie ma takiej opcji.
Nigdy.
Niech moce kaczkomanii cię pokonają. Widzicie, i tak właśnie pokonałem wirusa. A więc dziękuję wam za oglądanie, a z tobą się już pożegnamy, wirusie, idź do dezynfekatorów.
Nie!
Do widzenia, papa kochani.
Ale za to mój, ale mój